Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Zbieracza Recyklera. Dziś zaczniemy odcinek od rozbiórki. Jeśli będzie jakiś złom, to z pewnością Wam pokażę. Potrzebuję tej skrzyneczki na płytki z komputera. Ona do tego jest przeznaczona, więc posegreguję, rozbiorę wszystko to, co w niej jest. Aluminium do aluminium, miedź, jakiś mosiądz tam może jest, pewnie tak. Także co? Biorę się za działanie, a wy zostańcie ze mną. Patelnia wiadomo aluminium, ale ja na razie jej użyję jako pojemniczka na miedź. Użyję też sobie kowadła szewskiego, aby rozebrać ten transformatorek. Widzieliście mój sposób. Nóż i młotek. Najszybszy dla mnie sposób na wydobycie miedziuszki. Kowadełko może nie takie, jak powinno być, ale też się sprawdzi. Przecięty na pół. Wydłubujemy miedziuszkę. Złom do wiaderka na razie. Tu będziemy mieli ładną miedziuszkę. Dużo tego nie ma. Zawsze troszkę. Wezmę sobie śrubokręt. Będzie mi łatwiej. Trochę zalany lakierem, ale to żaden problem. Może nie aż taki żaden. Troszkę utrudnia, ale do zrobienia. Ekologicznie, bez ognia, bez używania prądu do Boscha. Także recykling, bo plastik pójdzie do plastiku, metal do metalu, miedziuszka do wiaderka. Wyciągamy wszystkie kawałeczki, nie zostawiamy nic, bo to gramy robią kilogramy. Drugi element, żebyście zobaczyli, jak ja ustawiłem telefon. Teraz lepiej widać. Sorki. Złom do złomu. I miedziuszka do patelni.
Także pierwszy element oczyszczony. Miedziuszka się zbiera. Złom do złomu, plastik na razie na bok. Bierzemy się za następne elementy. To będzie czyste aluminium. Na razie na bok. To pamiętacie, została ta śrubka, której mi się nie chciało odkręcić. Także odkręcę ją teraz. Jeśli pójdzie, pójdzie. Mamy ładny, czysty kawałek aluminium odlew na bok. Później trafi do odpowiednich wiaderek. To jest aluminium z rolet. Zostały śrubki, musimy je odkręcić. Uniwersalny śrubokręt Jacka. Śrubeczki odkręcamy do wiaderka. Wiadomo, to jest metal. Metal też zbieramy. Druga strona, śrubeczki z plastikiem. Żeby nie leciało nam do miedziuszki, bo będziemy musieli jeszcze raz przebierać. Ta jest troszkę uparta. Także taka praca z rana. Potrzebuję skrzynki, nie chciało mi się tego robić na bieżąco, więc może nie tyle, że się nie chciało, co czasu zawsze jest mało. Czyste, ładne aluminium na bok. Drugie to samo. Plastik. Później się zamiecie. Do wiaderka. Można byłoby to zrobić wkrętarką, pewnie byłoby szybciej i łatwiej. Ale Jacek jak to Jacek. Zawsze lubi sobie troszkę utrudnić zadanie. To jest uniwersalny sprzęt. Odkręca, odcina. One też pochodzą ze złomowiska, a służą u mnie już kilka ładnych lat.
Aluminium. Czyste aluminium. Rureczki aluminiowe. Też czyste aluminium. Prowadnice aluminiowe. Czyściutkie. Więcej czystego, tym mniej pracy z rana. Aluminium odlew. Maszynki do mięsa. Stłuczka, aluminium odlew. Druga część maszynki, też aluminium odlew. Aluminium. Tu wpadł kawałek mosiądzu. Zróbmy sobie na razie pojemniczek na mosiądz. Później wszystko, tak jak mówię, trafi do odpowiednich wiaderek. Z wczorajszego kabelka odetniemy mosiężne końcówki. Niby nic, ale zapełnimy taki pojemniczek takimi końcówkami. To się zrobi fajny wynik. No. Musimy wyciągnąć z tego plastiku, ale to żaden problem. O, plastik. Kabelki trafią na razie do wiaderka. Te, które dam radę obrać, to obieram. Tych, których nie dam rady obrać, leżą, czekają. Albo sprzedam jako kabel, albo po prostu no usmażymy kiełbasę. Tu gotowy kabel. Tu będzie mosiądz zabandażowany. Na razie odcinamy kabelek. Wiem, że powinienem rozkręcić. Tutaj rozbijemy, bo mogą być sorki. Może być tam mosiądz. Jest mosiądz. Sprawdzimy magnesem, czy aby śrubeczki nie są stalowe. Nie są, także odcinamy. To będzie miedziuszka, takie małe, to sobie skrobię w wolnej chwili zawsze. A tu mamy gotowy żółty mosiądz.
Kabelek na bok. Próbujemy wyłamać, jeśli nie, to sobie odkręcę. Udało się, także tu będą śrubeczki tylko do odkręcenia. Sorki znowuż. Śrubeczki trafiają do stali, a końcóweczki mosiądz. To się trzymie. Także takie, takie drobiażdżki też zbieramy, bo warto. Mosiądz. Kolejny kabelek. Trzeba będzie odkręcić. Chyba że się uda tu podważyć. Góra nam schodzi. I będziemy mieli kolejne dwa kawałeczki mosiądzu. Reszta kabelek. Mniejszy śrubokręt. Na szczęście, na szczęście jest. I mamy praktycznie gotowy kolejny kawałek mosiądzu. Gdzie uciekasz? Wyciskamy, łapiemy, odkręcamy. Jest mosiądz. Popuścimy śrubeczki, może się uda. Teraz gotowy kabel wyciągniemy. Jak po złości nie chcą, bo te, te płaskie śrubki, które Jacek nie lubi. Ale się udało. Wyciągamy kabelek, tu jeszcze śrubeczki będą do odkręcenia. Kabelek trafia do kabelków. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tą miedziuchę z tego zasilacza dużego.
Miedziuszka. Był tu też jakiś mosiądz czysty żółty. Ściągamy tylko tę pakułę, żeby się nikt nie czepiał, że brudny. Uszczelki tu nie ma. Także mosiądz do mosiądzu na razie. Tu mamy w zasadzie nic specjalnego. Kawałek kabelka do wydłubania. Kabelek do kabelku. Aluminium do aluminium. Skrzyneczka pusta. Co tu jeszcze było? Kabelki. Troszkę mosiądzu do odcięcia. No i taka szybka rozbiórka z racji na to, że potrzebna była mi skrzyneczka. Gdzieś tam uciekł. Już go mam. Mówię, nic specjalnego, ale to gramy robią kilogramy. Także szybka rozbiórka za mną. Jeśli pokażą się jakieś skarby złomowe, z pewnością Wam pokażę. Także zostańcie ze mną do końca. Ja już po złomobraniu. I co mam powiedzieć? Znowuż jestem zadowolony. Jakaś passa dobra trwa. Ja wiem, że dla niektórych to będzie zwykły złom, to powtarzam już kilkakrotnie. Ale ja się cieszę, bo udało mi się znaleźć kolejny raz coś fajnego. Zacznijmy może od kany. W bardzo dobrym stanie. Takie kany ludzie używają i do pędzenia bimberku, i do ogródka, i na balkon, na taras, do ozdoby, dekoracji. Nie kłamiąc, w swojej karierze złomiarza sprzedałem ich na pewno grubo ponad setkę. Ceny w zależności od wielkości, od stanu, od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych nawet sprzedawałem, jeżeli była ładna z pokrywą. Za taką kanę płacę na złomie dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych w zależności od wagi. Takie mniejsze tam po dziesięć złotych, bo bywają takie trzy kilowe. Także to tak wygląda. Oczywiście kupeczka kluczy. To to z reguły to jest taka codzienność, chociaż powiem Wam, że bywały dni, tygodnie, że nie przywoziłem nic. Jeden, dwa klucze. Nic większego, nic cenniejszego, nic ciekawszego. Oczywiście jeden komputer był, także będzie co? Aluminium, płytki.
Procesor. Także płytka bardzo fajna. To by pozornie wyglądało, że to jest zwykła sikiera, ale to jest coś ciekawszego. Jest bardzo fajna punca z balonem, widzicie? Regent Axt to jest stara niemiecka sikiera. Także to nie jest piętnaście złotych, tylko powiedzmy pięćdziesiąt złotych. Za tyle można ją sprzedać. Także bardzo fajnie. Kolejny świder do drewna. Też fajna rzecz. Wiertareczka ręczna. Brak niestety dwóch uchwytów. Ale mimo wszystko ważne, że jest sprawna. Są szczęki. Tutaj działa poprawnie. Wieszaczek z P R L u. Kto pamięta, ten wie, że to fajna, fajny gadżet. Też się fajnie sprzedają. Sprzedałem już ich kilka bądź kilkanaście na pewno. No i fant dnia. Kolejna gofrownica na ogień. Cała, niepopękana. Brak tylko jest tej fajerki obrotowej. Ale to nie jest problem dla kogoś, kto chce sobie zrobić gofry. Dorobi sobie u każdego, nie wiem jak to powiedzieć, ślusarza, kowala, kogoś, kto ma spawarkę i troszkę talentu do ogarnięcia. A tutaj na dowód, że to nie jest ta sama. To jest ta, którą znalazłem kilka dni temu. To był, były chyba one, jak dobrze pamiętam, w dwóch lub trzech rozmiarach. To była jedyneczka. To jest dwójeczka. Także dwie takie gofrownice w przeciągu kilku dni. To powiem wam, że to jest naprawdę fajne znalezisko i no i szczęście po prostu. No, tak to wygląda. Taką gofrownicę kompletną z fajerką obrotową bez problemu można sprzedać za sto lub więcej złotych. Bez fajerki, lekką ręką mówiąc, pięćdziesiąt złotych. Po tyle sprzedaję takie. Także powiem wam, że za wszystko zapłaciłem. No wiadomo, jako stały klient zawsze troszkę taniej płacę. Za wszystko zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych. Także łatwo sobie policzyć. Dnióweczka bardzo fajna. Na plus przede wszystkim. Od razu mówię, że nie zawsze tak jest. Powiem wam, że od kiedy zacząłem nagrywać, to po prostu, no po prostu mam szczęście. Co mnie bardzo cieszy. Także Jeździcie po złomie. Nie dajcie takim rzeczom trafić do huty, bo szkoda. Można zarobić, można uratować kilka rzeczy. Taki ja jestem. Także trzymajcie się, do następnego. Jeśli podobało się, wiadomo, łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana i do następnego. Trzymajcie się, hej.